Dzisiaj wiosna na talerzu, czyli deser wiosenny, połączenie biszkoptu bazyliowo-szpinakowego z musem jogurtowo-malinowym i świeżymi malinami. Spróbujemy zmierzyć się z tym zadaniem. Zaczniemy od zmiksowania umytego szpinaku i świeżej bazylii. Myślę, że wystarczy. Teraz otrę skórkę z limonki. Wycisnę cały sok. Doleję do bazylii i szpinaku. Ponownie zmiksuję. Już na pewno wystarczy. Teraz ubiję jajka z cukrem na taką puszystą masę. Stopniowo będę dosypywał cukier. Masło mam już bardzo miękkie. Mogę dodać do ubitych jajek. Już się połączyło. Dodam od razu łyżkę oliwy. Zmiksowany szpinak, bazylię oraz sok z limonki i otartą skórkę. Po upieczeniu będzie wyglądało dokładnie tak samo. Będzie miało piękny, zielony kolor. Do mąki od razu dodam proszek do pieczenia. Przesieję mąkę z proszkiem do pieczenia. I już zostaje nam tylko dokładnie wymieszać. Zobaczcie, wszystkie składniki się nam pięknie połączyły. Konsystencja masy jest bardzo dobra. Ja przełożę masę na blaszkę. Staram się równo rozłożyć masę na papierze. Temperatura pieczenia sto siedemdziesiąt stopni, czas pieczenia czternaście piętnaście minut. Myślę, że nasz biszkopt już jest upieczony. Pamiętajmy o tym, żeby od razu przełożyć go na zimną blaszkę. My możemy zająć się kolejną częścią naszego deseru, czyli musem malinowym. Zacznę od zmiksowania świeżych malin, cukru pudru oraz jogurtu naturalnego. Tu wezmę pół opakowania. Do musu też będziemy potrzebowali żelatynę, którą wcześniej namoczyłem w wodzie. Jeżeli nie wiecie, jak prawidłowo rozpuścić żelatynę i połączyć ją z musem, zapraszam na stronę w w w kropka kuchnia lidla kropka p l.
Do jogurtu dodaję rozpuszczoną żelatynę. Mam już dokładnie wymieszane. Teraz zostaje mi tylko ubić śmietankę. Zobaczcie, śmietanka już ubita i stopniowo dodaję ubitą śmietankę do naszej masy jogurtowo-malinowej. Teraz mogę połączyć wszystkie składniki i wstawię mus do lodówki. Zostało nam jeszcze tylko przygotowanie sosu, maliny oraz cukier puder. Razem zmiksuję. Mus przetrę. Jeżeli chcecie, żeby mus też nie miał pestek, żeby był gładki, to zróbcie to dokładnie tak samo. Zobaczcie, wszystkie pestki zostały na sitku. Dodam tylko kilka łyżeczek alkoholu. Zobaczcie. Piękny, czerwony, w sam raz na wiosnę. Biszkopt mamy już wystudzony. Mus myślę, że tak, jestem pewny, że jest gotowy. Możemy zacząć składać nasz deser. Taki biszkopt, raz, że jest bardzo delikatny, miękki, dwa, że jest pięknie zielony. Za pomocą kółeczka będę wycinał takie właśnie elementy deseru. Przy składaniu deseru przyda mi się worek cukierniczy. Na każdym piętrze gwiazdka przy gwiazdce szprycuję mus. Do środka deseru wlewam odrobinę sosu. O. Powtarzam dokładnie te czynności, co wcześniej. Deser przełożę teraz na talerz. Górę też musimy wykończyć. Zrobię to dokładnie tak samo. Wybiorę najładniejsze malinki. Dodamy sos. Na sos ułożę jeszcze dwie ładne malinki. Skoro biszkopt bazyliowy, do dekoracji nie może być nic innego jak bazylia. Deser już mamy gotowy, a to, czy wygląda wiosennie, to ocenicie wy w swoich komentarzach. Jak dla mnie jest jak najbardziej wiosenny. Myślę, że na tą uroczystość, jaką jest wiosna, że w końcu robi się ciepło, taki deserek na pewno też nam poprawi humor. Smacznego! Bądź na bieżąco z moimi przepisami, daj suba kanałowi Kuchni Lidla na YouTubie, a jeśli masz jakieś pytania do mnie, zachęcam do komentowania. Jogurt naturalny oraz śmietankę <clears throat> jeszcze wygląda wiosennie <clears throat> na kanale YouTube. No i od nowa. To jak gadam dzisiaj głupoty. Dobra, jeszcze raz.